Now, don't give me any argument. The ice is gonna break!
David Cronenberg wziął się za adaptację powieści Kinga, w której wybudzony po kilkuletniej śpiączce Johnny z zaskoczeniem odkrywa, że może przewidywać przyszłość i wyszedł z tego produkt niby cronenbergowski, a jednak zaskakująco jak na tego reżysera wyciszony i stonowany. Nie tak dziki i nieokrzesany jak jego inne tytuły z lat 80., jak choćby Mucha czy Videodrom. To thriller podający sobie rękę z science fiction, a przy tym dreszczowiec polityczny z krytycznym komentarzem na temat amerykańskiego społeczeństwa. Christopher Walken tutaj w roli Johnny'ego przedstawia nam bohatera pragnącego żyć normalnym, przeciętnym życiem. Na przeszkodzie jednak stoi jego dar, czy też przekleństwo jasnowidzenia. I w takim sensie dramatu jednostki, niemożności spełnienia nieszczęśliwej miłości, Martwa strefa staje się i przygnębiającym dramatem. To chłodny, chwilami paranoiczny film z charakterystycznymi dla Cronenberga elementami grozy, ale i z zimną czułością w kreśleniu portretu introwertycznego indywidualisty. Wyrzutka niezrozumiałego przez społeczeństwo. Ot przepełniona smutkiem historia osoby, która stara się wykorzystać swoje moce w dobrym celu. Jak to jednak w tym przewrotnym życiu bywa, czasami dobra pragnąc, czynimy zło. Choć Carrie doczekała się w 2002 roku remake'u z Patricią Clarkson, następnie kolejnego w 2013 roku z Chloe Grace Moretz, to wciąż to Sissy Spacek dzierży palmę pierwszeństwa w tym nieoficjalnym wyścigu na Carrie wyjątkową, Carrie wrażliwą, ale też Carrie niepokojącą i równie czasami, chwilami przerażającą. Film Briana De Palmy z 1979 roku jest wiernym odzwierciedleniem prozy Kinga, przedstawiając nam historię nastolatki, która po latach przemocy psychicznej i fizycznej odkrywa, że wściekłość i wstyd, jakie gromadzą się z coraz większą gęstością w jej wnętrzu, manifestują się na zewnątrz w postaci mocy telekinetycznych. Gatunkowy horror, a zarazem bolesna opowieść o tym, do czego prowadzić może upokorzenie. Jednocześnie i opowieść o dojrzewaniu i dorastaniu, serwująca nam kulminacyjną scenę na balu, która w przyszłości będzie wielokrotnie przetwarzana przez kolejne twory popkultury.
To też i pierwsza adaptacja pierwszej powieści Stephena Kinga, a zarazem jedna z najlepszych. Brian De Palma oferuje nam prosty film. Czerpie tu na swoją modłę trochę z włoskiego nurtu giallo. Nie zapomina o empatii, ale i ekranowym szaleństwie. I z tejże prostoty tworzy największą siłę Carrie.
Yeah. I guess you want to know somebody's life. You look at their hands.
Dolores, w tej roli magnetyczna jak zawsze Kathy Bates, zostaje oskarżona o zamordowanie starszej kobiety. Do miasteczka, w którym ta mieszka, przyjeżdża jej córka, pragnąc dowiedzieć się, co i dlaczego wydarzyło się naprawdę. Czy więc Dolores jest w tym przypadku oprawcą, a może ofiarą? Rola w Dolores to druga główna rola Kathy Bates w filmowej adaptacji Kinga. 5 lat wcześniej było to Misery. Amerykańska aktorka w jednym z wywiadów zdradziła, że rola w adaptacji Dolores Claiborne jest jej ulubioną rolą, jaką dotychczas miała możliwość zaprezentować. To również i produkcja, w której brak jakichkolwiek wątków supernaturalnych. Dla reżysera Taylora Hackforda nie stanowi to jednak przeszkody w kreowaniu gęstej, niekomfortowej atmosfery. Prawie z każdego bohaterów emanuje tu złowieszcza energia, poczynając od męża Dolores przez inspektora policji, w którego wciela się Christopher Plummer, a na samej Dolores kończąc. Jedyną ostoją normalności, a może i racjonalności, wydaje się tu córka Dolores, Selena. W tej roli 33-letnia wtedy Jennifer Jason Leigh. Ale Selena to też i osoba, która wiele w sobie dusi, która trzyma w sobie gorzką, dławiącą ją urazę. Kobieta bowiem z jakiegoś powodu nie widziała się ze swoją matką przez ostatnie 15 lat. Przeszłość miesza się tu z teraźniejszością, zacierając powoli granice pomiędzy tym, co się zdarzyło, a tym, co właśnie się zdarza. To obok doskonałej kreacji Leigh i Bates jedna z największych sił tego filmu. Dodatkowo Dolores z wyczuciem łączy feministyczne wątki z thrillerem kryminalnym w klimacie noir, dokładając do tego solidny fundament w postaci konsekwentnej formuły śledczej.
We saw him.
So? It ain't nothing to us. The kid's dead, so it ain't nothing to him neither. I mean, who gives a shit if they ever find him? I don't.
Jeden z najpiękniejszych filmów o przyjaźni. Historia pozornie nieprzystająca do tego, z czego kojarzona jest twórczość Kinga. Dramat obyczajowy o bezpretensjonalnej mocy i nienadgorliwym charakterze. Czuła opowieść o tym, co w życiu najważniejsze. O tym, co nadaje mu kierunek. Stań przy mnie to adaptacja opowiadania Ciało, w którym to Stephen King po raz kolejny udowadnia, że w kulturze masowej jest niekwestionowanym królem nostalgii. Czterech nastolatków wpada na szalony pomysł i wyrusza na poszukiwania zwłok ich rówieśnika, który zginął potrącony przez pociąg. Chłopcy wyruszają do okolicznego lasu, łudząc się, że odnalezienie zwłok zapewni im złoto, chwałę, blask i prostą drogę do Eldorado. Wspólna wędrówka staje się nieoczekiwanie jednak przymusową okazją do zmierzenia się ze swoimi wewnętrznymi demonami i lękami. Bezpretensjonalne kino drogi, które jednak ma posmak goryczy. Wyprawa ta bowiem okazuje się ostatnią wspólną wyprawą chłopców. Rob Reiner świetnie tu uchwyca tę tak ciężką przecież do uchwycenia dziecięcą energię, pierwszy powiew wolności, zwykłe rzeczy, które nabierają niezwykłego wymiaru, beztroskę lat minionych. Nostalgię za tym, co było, już nigdy nie będzie, bo to proste, niewinne i czyste dziecięce spojrzenie zostało pochłonięte przez wykalkulowaną dorosłość. Stań przy mnie to jeden z tych filmów, które nie tylko się ogląda, ale również czuje, słyszy i smakuje. To jedna z najlepszych produkcji popularnych opisujących to jedno upalne lato młodości. Lato, które miało nigdy się nie skończyć. Lato, które każdy z nas do dzisiaj nosi w swoim sercu. To także tu w roli Chrisa pojawia się River Phoenix, młoda nadzieja aktorska początku lat 90., brat Joaquina, który zmarł 7 lat po premierze Stań przy mnie, mając zaledwie 23 lata.
Hello, Danny.
Jak powstało literackie Lśnienie? Pewnego razu w 1974 roku King wraz ze swoją żoną wyjechał do hotelu Stanley w Colorado, aby w spokoju napisać książkę. Na jakiej podstawie wybrał akurat to miejsce? Ot, otworzył amerykański atlas, natrafił palcem na losowe miejsce i podjął decyzję o wyjeździe. Jakież było jego zdziwienie, gdy na miejscu odkrył, że wraz z ukochaną małżonką są jedynymi gośćmi we wspomnianym hotelu. Wyobraźnię pisarza dodatkowo pobudziły długie, sprawiające wrażenie, jakby nigdy miały się nie skończyć, hotelowe korytarze, po których poza nim oraz oczywiście szacowną małżonką nie przechadzał się nikt inny. I tak powstało Lśnienie. Hotel Stanley u Stanleya Kubricka staje się hotelem Overlook, a po opustoszałych korytarzach na rowerku w powolnym rytmie przejeżdża się mały Danny. Ale od początku.
Jack Torrance, tu dziki, nieokrzesany, sarkastyczny Jack Nicholson, przeprowadza się wraz z rodziną do górskiego hotelu, gdzie na porę zimową został zatrudniony jako stróż nocny. Kurort jest aktualnie opuszczony, nieczynny. Jack więc może w spokoju oddać się twórczości literackiej. Spokój, pustka i cisza. Co mogłoby pójść nie tak? Lśnienie to jednak nie cicha, obyczajowa historia, a diaboliczny thriller, opowieść o rodzącym się powoli, czy też wychodzącym z ukrycia obłędzie, o genezie zła. I choć film Kubricka dzisiaj otoczony jest ikonicznym blaskiem, w czasie premiery na produkcję nosem kręcili nie tylko krytycy, ale i sam Stephen King, który między innymi nie mógł zaakceptować tego, że Stanley Kubrick sporo zmienił w stosunku do literackiego pierwowzoru, redukując chociażby liczbę wątków nadprzyrodzonych, a kładąc nacisk na charakterystykę bohaterów i możliwości różnorakiej interpretacji ich relacji oraz zachowań. Warto też wspomnieć, że o ironio, patrząc na to z dzisiejszej perspektywy, Lśnienie otrzymało dwie nominacje do Złotych Malin. Dla samego reżysera oraz dla Shelley Duvall, wcielającej się w Wendy Torrance. Lśnienie swoim surrealistycznym tonem, niepokojącymi kadrami i wielowarstwowością narracyjną może zachwycić, ale może i przerazić. Kubrick z porażającą lekkością wpływa tu na naszą wyobraźnię, podsycając jej intensywność kolejnymi niedopowiedzeniami i nierozwiązanymi tajemnicami. Koniec części pierwszej.
When the night has come.